I już po okrzyku bojowym Ślęzy Wrocław zagra grupa młodsza. Kolejna część rozgrywek z Solnikami. Drużyna żeńska. Także bardzo godna uwagi pozycja. Tutaj dziewczynki, cała drużyna dziewczynek. Zaraz będzie chyba też okrzyk.
Z przodu gramy Ilonka i Zosia. Trzymek, dawaj. Dziewczyny, szybciej, bo nie ma czasu. Dawaj rękę, dawaj rękę. Zaraz ci pomogę. Szybciej, bo nie ma czasu.
Brawo. No i nasze młodsze adeptki piłki nożnej w Ślęzie Wrocław rozpoczynają swoją przedostatnią 10-minutową konfrontację przed dziewczynkami z Ślęzy 1, starszymi. Już została tylko jedna gra. Jak do tej pory wszystkie ze zwycięstwami. Bardzo fajne wyniki. Tu nasze młodsze koleżanki świetnie, świetnie walczą. Świetny materiał na zawodniczki. Także Ślęza pewnie mocno zadowolona, że udaje im się cały czas pozyskiwać takie fajne zawodniczki. Tym bardziej, że nie jest łatwo, naprawdę. Jednak dziewczynek jest statystycznie mniej i często te zawodniczki no, przyjeżdżają z daleka, a podejrzewam, są sytuacje, w których ze względów, no nie wiem, finansowych, logistycznych rodzice nie zdecydują się, nawet jeśli są takie możliwości, żeby dojeżdżać jakiś olbrzymi kawał drogi na treningi. No my w samej Iskierce mamy sytuację, gdzie rodzice przyjeżdżają, kurczę, no po 200 kilometrów. Mamy takich, którzy z Wałbrzycha jeżdżą do Legnicy. Mamy rodziców z Żar. No my też nie odbiegamy od tego jakoś znacząco, mimo że mamy bliżej, ale znowu pracuję ja gdzieś tam dalej, więc dodajemy kolejnych 50-60 kilometrów. Tak to wygląda. Gramy na razie na naszej połowie. Wynik nie jest otwarty jeszcze. Dziewczyny kleją podał świetnie, ale sprincik. Będzie coś? Odcięta zawodniczka. O, ładnie to układała. Fajnie, fajnie. Lubię taką ambitną piłkę. Jest pompa i za piłką ogień niesamowity. Mamy rożny. Jak to... Fajny pomysł był. I czy domkniemy z lewej strony? Piłka do zgaszenia. No i ląduje w rękach naszego bramkarza. Mamy z autu. Nie, nasze przeciwniczki z autu. Ja się zapatrzyłem, szczerze mówiąc, na to, co się gdzieś tam dzieje w tle. Jest obrona, działa. Tutaj widzimy wielką różnicę fizyczną tych dwóch walczących ze sobą zawodniczek, ale dalej obrona działa, funkcjonuje, nie ma dziury. Na spokojnie, wyjazd, tak. No i wybita piłeczka. Ponownie nasze rywalki przy piłce. Pięknie odebrana czysto piłeczka. <clears throat> Widać, że dziewczynki głodne bramki. No tutaj. O. Myślałem, że wzdłuż linii poleci. Prostopadle.
Świetnie. Dzień dobry, dzień dobry.
Pati, Pati, przyspiesz Zosię i Ilonkę, zobacz do przodu. Lejko mocno, Zosia jest świetnie. Świetnie, Zosia.
Piłeczka z autu dla Wrocławia. Coś się dziewczynki namawiają. Jest strategia. Aha, kto będzie wykonywał? Super. Bardzo fajnie, że tu się dziewczynki dogadują. Ale sprytnie. No i z autu rywalki. Bardzo ambitnie grają dziewuchy. <laughs> Mimo jakichś tam obtłuczeń nie schodzą z boiska. To już któryś raz tutaj dzisiaj obserwuję. Dzieci nie chcą schodzić. Walczą do końca. Duch walki jest. O, ciekawa sytuacja. No, ale ląduje w rękach naszej bramkarki. O, ładnie tył, ładnie piłeczka. Praca nóg, praca nóg, tak. A tam widzę świetny materiał. Oj, super ambitnie. Ambitnie ta piła. Fajnie, fajnie. Będzie rzut rożny.
Zosia do przodu, Zosia do przodu. Ilonka, wyprowadź, wyprowadź sobie spokojnie piłeczki.
Po reklamie.
Bierz szybciej piłeczkę, bierz. Patrz, patrz. Masz Julcie, zobacz.
2 minuty do końca. Dwie z haczkiem lekkim. No, mega wyrównana walka. Faktycznie na tym etapie selekcji po wyjściu z fazy grupowej już te zespoły dobrane są mocowo tą umiejętnością i przekłada się to na ciekawą grę. A widzę tam nasze diabełki <laughs> z grupy starszej ćwiczą cieszynkę.
Do następnego meczu przygotowuje się KS Ślęza 1 i UKS Bierutów.
No, także już słyszeliście, że jedynka KS-u Ślęzy Wrocław zagra z Bierutowem. To będzie mecz od razu po tym, który teraz trwa. Dla jedynki będzie to zwieńczenie dzisiejszego dnia i ostatnie spotkanie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Odprowadzona nasza zawodniczka do końca pola gry.
Dobra, wracamy się, gramy Sabinka. Wracamy, gramy Sabinka. Zosia.
I z rogu dziewczyny przygotowują prezent. Aj, wybronione, ja jestem w szoku. Ale bardzo ładnie ten rożny był wykorzystany, naprawdę. Piłeczka zatrzymana. Jeszcze coś będzie. No i kończymy, słuchajcie. 0-0. Koniec czasu i 0-0, nierozstrzygnięte to spotkanie. Bardzo ciekawe, fajnie dziewczynki powalczyły. Zapraszamy teraz na ostatni mecz Ślęzy Wrocław jedyneczki.